Co ty tu robisz?
Czekam, no bo idę do pana Mietka i co tym razem w Brawl Stars?
I co powiesz, że mam nieskończoność pucharek w Brawl Stars?
Co? Ale jak to?
No bo zbierałem dużo.
Co tam?
Słyszałeś, że ten kid, czyli kuzyn Bułki, zdobył nieskończoność pucharek w Brawl Stars?
Co?
I jeszcze mówili na Twitterze. Szefie, no bo jakiś kid z Brawl Stars ma nieskończoność pucharek w Brawl Stars.
Czekaj, sprawdzę, czy ten kid oszukał. No oszukał.
To dać mu bana.
Tak.
Zagram se w Brawl Stars. Nie, mam bana w Brawl Stars i to pewnie wina Bułki. Bułka.
Co?
Czemu mam bana w Brawl Stars?
A ja wiem, no bo na Twitterze mówili, że ty oszukiwałeś w Brawl Stars.
Słyszałeś, że ten kid, czyli kuzyn Bułki, ma bana?
No i Kevin Sobczak powrócił.
No to Kevinem Sobczaka to dam mu bana i pójdę do jego domu.
Okej.
W domu Kevinem Sobczaka.
Cześć, witam was na Kevin News. Dzisiaj porozmawiamy o moim nowym filmie Przygody Kevina, który będzie w kinach i na Netflixie. Co robisz? No wyłączam prąd Kevinowi Sobczakowi. Aha.
Marcel Wajla Zazilani.
I jakby tyle i wiecie, że nie, nie mam prądu. To chyba ten Franki i Marcel albo Lisiu HD i Piotrek Plotagon Story lub Bułka Tif albo Krzysiek TV.
W firmie Brawl Stars.
Dlatego warto byłoby dodać nową postać do Brawl Stars. Stop. Podoba nam się twój pomysł. Dzięki. Ej, coś jest na kamerach. Sprawdzam. Och nie, to ten kid, co zbanowałeś. Szybko dawaj Araba.
Otwierać firmę, ja chcę odbanować moje konto.
Najdini obanujesz swojego konta z a takiego.
A co mi zrobisz? R E A R A R A R A R A R A R A R R E A R A.
Najdini obanujesz swojego konta z a takiego.
Nie E E E E E E. No ale teraz będę od nowa zbierał pucharki w Brawl Stars.
Wszedłeś, Marcel, do domu Kevina Sobczaka.
Wszedłem. Gdzie jest pokój Kevina Sobczaka?
Jestem Polska 24 a pisz pod filmami Kevina Sobczaka XDDDD najlepszy film ever.
Och nie, to chyba on idzie, szybko chowam się. Do kogo mówiłeś POLSKA24?
Do Jackie goes type
No bo on wyłączył mi prąd.
Gdybyś wiedział to jest pod kanapa.
Dzięki za pomoc. Ueooooooooa. Przestań kopiować, bo dam bana tobie. Dobra, przestanę kopiować. No i dobrze.